Sezon szósty Lego Ninjago to z pewnością jeden z najbardziej dziwnych, jeśli nie najdziwniejszy pod względem zakończenia sezon. Dlatego dzisiaj pogadamy o tym, czy sezon szósty w ogóle się wydarzył. Jak wiemy, pod koniec sezonu Jay wypowiedział życzenie, które cofnęło wszystkie wydarzenia, jakie widzieliśmy w tym sezonie. Wiele osób mówi, że przez to właśnie ten sezon ucierpiał i nie jest taki dobry, jaki mógłby być, kiedy zakończenie byłoby inne. No bo wiecie, wszystkie rzeczy, dialogi, nowi bohaterzy, jak Hossein, wszystko to po prostu zostało zapomniane przez wszystkie postacie, oprócz Jaya i Nii. I można powiedzieć, że przez ten fakt sezon szósty w ogóle się w świecie Ninjago nie wydarzył. Z drugiej jednak strony, od jakiegoś czasu w serialu możemy zauważyć lampę Tajranu, czyli ściśle związane z tym dżinem naczynie, w którym swoją drogą powinien być aktualnie uwięziony. I to budzi kontrowersję, ponieważ treść życzenia niebieskiego ninja to, żeby nikt nigdy nie znalazł tej przeklętej lampy, co wykluczałoby opcję znalezienia jej przez kogokolwiek i kiedykolwiek, ale czy na pewno? Klaus drugi raz nie znalazł tej lampy, ale to nie znaczy, że nikt inny nie mógł jej znaleźć, ponieważ widzimy ją w tym kontenerze z rupieciami i Klaus był o krok od jej ponownego sięgnięcia. Co prawda kolejny raz widzimy ją dopiero w sezonie jedenastym, podczas pobytu ninja na pustyni, kiedy to Bernie, czyli wielki chrząszcz, wypluł ją z paszczy, ale myślę, że twórcy byliby w stanie jakoś to logicznie wytłumaczyć i nie ma sensu się na razie temu przyglądać, bo jeszcze konkluzji wszystkiego tego, co właśnie teraz widzimy, nie widzieliśmy. Czemu z kolei jest warto się przyjrzeć, to muralom w klasztorze Spinjitzu, namalowanym między sezonami dziewiątym a dziesiątym, ponieważ owe murale prezentują nam najważniejsze wydarzenia w Ninjago, czyli w większości przypadków postacie i najważniejsze rzeczy z danych sezonów. I co ciekawe, możemy tam zauważyć na tej ścianie sezon szósty, który jest szczegółowo namalowany i jest to totalnie nielogiczne, ponieważ nikt oprócz Jaya i Nii nie powinien tego pamiętać. No a jest to namalowane bardzo wyraźnie, ze szczegółami i nie przez właśnie Jaya i Nię. Tak więc no, można powiedzieć, że albo Jay i Nia szczegółowo opowiedzieli o wszystkim, co się wydarzyło i przez to ninja są właśnie już na bieżąco, lub każdy jednak sobie o tym przypomniał samemu. Tylko jak mogło się to wydarzyć, w sensie tak nagle sobie każdy przypomniał, tego nie wiemy. Jednak jestem w stanie uwierzyć w to, że przypomnienie sobie właśnie tego wszystkiego zajęło trochę więcej czasu niż Jayowi i Nii, ponieważ byli oni głównymi postaciami w sezonie szóstym i to właśnie Jay wypowiedział życzenie, które miało między innymi uratować właśnie Nię przed jej śmiercią. Nigdzie nam nie powiedziano, ile tak naprawdę może trwać odzyskiwanie pamięci i dodatkowo Lloyd mówi pod koniec tego sezonu, że czuje takie dziwne déjà vu i że już mógł tu kiedyś być, co moim zdaniem jest jasną wskazówką, że właśnie ninja mogli sobie spokojnie o tym wszystkim przypomnieć w późniejszym czasie.
Mam, słuchajcie, jakieś takie dziwne déjà vu. Byliśmy tu już? Czy mi się wydaje?
Ble.
W konkluzji, według mnie i mojej teorii wszyscy mogą już pamiętać o wydarzeniach z sezonu szóstego, nawet zwykli obywatele. I pomimo, że miasto nie unosi się już w powietrzu jak właśnie w sezonie szóstym, to mają oni wszyscy to już po prostu w głowach. Jednak to tylko moja teoria i nie jest to w żaden sposób potwierdzone. Może też być tak, że twórcy stwierdzili, iż po reboocie serii po sezonie dziesiątym nie trzeba się już tak ściśle trzymać tego, co było wcześniej i tak sobie wprowadzili lampę oraz zrobili, by każdy jednak pamiętał o Nadakanie i jego poczynaniach. A według was jak to mogło wszystko wyglądać? Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Tymczasem ja bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu do końca. Słyszymy się już jutro o godzinie osiemnastej. Do usłyszenia i cześć!